Irena Kwintowa o małej żniwiarce i sierpniowej nocy. Wiele lat temu, niedaleko starego, ciemnego boru, stała mała wioska. Chaty miały słomiane dachy, ogródki były pełne złotych nagietków, ludzie zaś biedni, lecz dobrzy i serdeczni. Na samym końcu wsi stała chata, najstarsza i najmniejsza. Mieszkała w niej kobieta z córeczką. Kobieta chodziła do obcych ludzi do pracy, podlewała warzywa i złote nagietki. Zaraz za małą chatką rozciągało się pole, równe, niewielkie zagony, na którym w lecie szumiały złote kłosy zboża. Niewiele go było. Każdy kłos ludzie zbierali skrzętnie, bo każdy kłos był okruszyną chleba, którego często na wiosnę brakowało. Taki zagonek zboża miała też kobieta z małej chatki. Cieszyła się nim, a dziewczynka codziennie biegała oglądać ziarenka w kłosach. Nadszedł czas, gdy trzeba było zbierać zboże z pola. Cieszyła się wieś, bo zboże wyrosło bujne i piękne. Kłosy były ciężkie od ziarna. Wtedy właśnie kobieta z małej chatki ciężko zachorowała. Co się stanie z naszym zbożem, kiedy go w porę z pola nie zbiorę? Szeptała, ocierając łzy. Ale córeczka nie pozwoliła jej płakać. Nie martw się, matusiu, ja dam sobie radę, zobaczysz. Jaka ze mnie żniwiarka. I szybko, aż jej cienkie warkoczyki fruwały wokół drobnej twarzyczki, zakrzątnęła się po izbie, wzięła sierp w małe rączki i wybiegła na pole. Znużone słoneczko poszło już spać za ciemny las. Ucichły świerszcze grające w trawie. Tylko dziewczynka wciąż jeszcze nisko nachylona przycinała sierpem złote źdźbła żyta. Coraz ciężej małym rączkom, coraz trudniej bosym nóżkom. Ale matusia martwić się będzie, że zboże nie zrzęte, a z dojrzałych kłosów ziarna się wysypią. A każde ziarenko to przecież kruszyna chleba, westchnęła dziewczynka. Chyba nocka ciemna mi pomoże. Właśnie przechodziła tamtędy noc. Piękna, sierpniowa noc, otulona w ciemny, aksamitny płaszcz. Usłyszała westchnienie dziewczynki. Tak późno i jeszcze pracujesz? Sił ci widzę brak, żniwiareczko. Rączki masz małe i zmęczone, daj mi swój sierp. I zanim zdumiona dziewczynka zdołała słowo przemówić, noc wzięła sierp z jej rąk i zaczęła żąć złote źdźbła. Nie spostrzegła się dziewczynka, a tu zrzęte zboże w snopkach stoi.
O dobra pani, szepnęła, jakże ci podziękuję. Może weźmiesz dla siebie trochę tych złotych kłosów? I dziewczynka na brzeg ciemnego płaszcza nocy położyła garść złotego zboża. Noc wzięła w dłonie złote kłosy, rozsypała je po swoim płaszczu i uśmiechnęła się ciepło do dziewczynki. Złote kłosy zamieniły się w migotliwe, jasne gwiazdy. I od tej pory noc sierpniowa na Warmii jest pełna blasku migotliwych gwiazd.
Czytała Małgorzata Sadowska-Bartoszewicz.